No i tak jak obiecywałem, nasz napisany program wyślemy do sterownika fizycznego. W tej chwili, jak widać, w sterowniku jest program sterowania temperaturą. Na panelu HMI jest bargraf, który pokazuje aktualną wartość temperatury. Zmieniamy, bargraf zmienia swoje położenie. Również diody sygnalizujące pracę wyjścia sterownika zmieniają swój stan z 0 na jedynki. No i w tej chwili wyślemy program, który napisaliśmy do sterownika. Mamy nasz program. Klikamy na ikonkę PLC Logo. Możemy wcisnąć test, możemy nie. Wpisałem już adres fizyczny sterownika. Wcześniej oczywiście połączyłem się z routerem, który obsługuje to stanowisko. No i zaczyna się łączenie. Czy zmienić na stop? Zmienił się na stop. Jest pomarańczowy ekran i wysyłka programu. Czy przełączyć w tryb run? Tak. Jak widzicie, bargraf zniknął. No i przetestujmy. Tutaj była tylko mała zmiana programu, ponieważ tam zdefiniowaliśmy jako momentary push button break, przepraszam, make, a tutaj jest momentary push button break, więc musiałem troszeczkę zmienić. Dałem negację i powinno działać. Wcisnąłem jeden raz, czyli jeden produkt, silnik zostaje wysterowany, drugi, trzeci, czyli trzy produkty wjechały, 1, 2, 3 zjechały. Czyli program w pełni działa. Symulacja pięciu produktów. I również jest poprawne działanie programu. Jeden wjechał, jeden wyjechał. Dwa wjechały, dwa wyjechały. Także jak widzicie, jeżeli program działa w symulatorze, będzie działał również w sterowniku. Należy tylko pamiętać o typie czujników, czy są normally open, czy normally close, ale jesteśmy w stanie to przedefiniować bardzo szybciutko. Dziękuję za uwagę.